Czas na bajkę. Posłuchaj nowej historii od BajaLand. Życie Tomka to dziennik cwaniaczka. Tomek Bąk był święcie przekonany, że jego życie to jakiś ponury, kosmiczny żart, a scenariusz do niego napisał ktoś, kto szczerze go nienawidził. Tomek uważał się za największego fana dziennika cwaniaczka na tej półkuli. Przeczytał wszystkie tomy chyba z 50 razy i doszedł do wniosku, że Greg Heffley to jego duchowy brat bliźniak. Różnica polegała na tym, że o Gregu napisali książki i nakręcili filmy, a Tomek musiał użerać się ze swoją rodziną zupełnie za darmo, bez cienia szansy na sławę czy tantiemy. Dorośli w jego otoczeniu ciągle powtarzali: ciesz się dzieciństwem, to najlepszy czas w życiu. Tomek podejrzewał, że wszyscy oni doznali zbiorowej amnezji. Chyba zapomnieli, jak to jest być wstawianym do kąta za to, że młodszy brat wysmarował kota pastą do zębów. Chłopiec postanowił jednak, że kiedyś te wszystkie krzywdy zostaną wyrównane. W praktyce oznaczało to, że na śniadanie zamiast normalnych ludzkich płatków z czekoladą Tomek dostał miskę zielonej, podejrzanej brei. To jarmuż z dodatkiem spiruliny i nasion chia, oznajmiła mama, promieniejąc dumą, jakby właśnie odkryła lek na całe zło tego świata. Tomek spojrzał na zawartość miski. Wyglądało to tak, jakby ktoś zmiksował wilgotny trawnik razem z kretowiskiem. Mamo, zaczął ostrożnie. Greg Heffley jadł kiedyś ser, który leżał na boisku przez rok i wydaje mi się, że ten ser miał więcej wartości odżywczych niż to tutaj. Jedz, Tomasz, to paliwo dla mózgu, wtrącił tata, który sam, zasłaniając się gazetą, ukradkiem smarował sobie grubo kanapkę dżemem truskawkowym. Tomek westchnął ciężko. Hipokryzja w tym domu osiągnęła poziom krytyczny. W szkole sytuacja wcale nie wyglądała lepiej. Klasa Tomka dostała nowego WF-istę, pana Gwizdka. Człowieka, który gwizdał nawet wtedy, gdy szedł do toalety. Pan Gwizdek żył w przekonaniu, że trenuje oddział komandosów, a nie grupę dzieciaków, z których połowa dostawała zadyszki, wchodząc na pierwsze piętro. Dzisiaj gramy w zbijaka! Wrzasnął nauczyciel, ale na moich zasadach. Kto oberwie piłką, robi 10 pompek. Był to moment, w którym Tomek gorzko pożałował, że nie posiadł mocy niewidzialności. W książkach o cwaniaczku to Rowley zawsze obrywał, ale w tej klasie to Tomek był magnesem na piłki. I to magnesem przemysłowym. Oberwał w brzuch, w nogę, a raz Co wydawało się fizycznie niemożliwe. Piłka odbiła się od ściany, potem od sufitu i trafiła go prosto w ucho. Efekt był opłakany. Tomek zrobił tyle pompek, że jego ręce zamieniły się w rozgotowany makaron. Kiedy na lekcji matematyki próbował podnieść dłoń, żeby zgłosić nieprzygotowanie, kończyna po prostu opadła bezwładnie na ławkę, zrzucając przy tym piórnik z wielkim hukiem. Pani od matematyki uznała to za akt buntu i wpisała mu uwagę. Uczeń rzuca przyborami szkolnymi w geście demonstracyjnym. Wtorek. We wtorek rano Tomek myślał, że limit pecha został wyczerpany, ale wtedy do akcji wkroczył jego młodszy brat Franek. Franek był polskim odpowiednikiem Maniego z książek Kinneya, tyle że znacznie gorszym, bo istniał naprawdę. Miał 5 lat i immunitet na wszelkie kary. Rodzice uważali go za małego aniołka. Ten właśnie aniołek postanowił o świcie sprawdzić wodoszczelność telefonu Tomka metodą wrzucenia go do toalety. Kiedy Tomek zaczął krzyczeć, co uznał za naturalną reakcję na widok swojego cyfrowego życia tonącego w sedesie, do łazienki wpadła mama. Tomek, dlaczego krzyczysz na brata? Zapytała, tuląc Franka, który z automatu włączył syrenę alarmową i zaczął udawać płacz. On utopił mój telefon! Wrzasnął Tomek. Chciałem tylko, żeby rybki w grze popływały. Zachlipał fałszywie Franek. Było to bezczelne kłamstwo, bo Tomek nawet nie miał gry z rybkami. Widzisz? On chciał dobrze. Jesteś starszy. Powinieneś wykazać się dojrzałością. Włóż telefon do ryżu i przestań robić sceny, skwitowała mama i wyszła. Do ryżu. Tomek pomyślał z ironią, że może od razu powinien posypać go tą magiczną spiruliną ze śniadania, to może telefonowi odrosną nowe procesory. Szkolny wtorek przyniósł kolejną katastrofę. Pani od przyrody, zwana przez uczniów panią Muchomor, ze względu na fryzurę w kształcie grzyba i trujący charakter, ogłosiła projekt grupowy. Dwa słowa, które budziły grozę w każdym, kto choć raz musiał pracować w grupie. Projekt grupowy oznaczał zazwyczaj, że jedna osoba odwala całą robotę, a reszta dłubie w nosie, inkasując tę samą ocenę. Dobieracie się w pary, zarządziła pani Muchomor. Największym marzeniem Tomka było trafienie na Michała, jego najlepszego kumpla. Wymienili porozumiewawcze spojrzenia. Już mieli rzucić się ku sobie w geście braterstwa, gdy nauczycielka dodała: według numerów w dzienniku. Pani zaczęła dobierać pary. Tomek zamarł. Był numerem 7 i wszystko wskazywało, że według jej systemu dostanie w parze numer 21. To był Krzysiek, znany szerzej jako Glut.
Krzysiek nie nosił tej ksywki bez powodu. Zawsze, ale to absolutnie zawsze był zakatarzony. Do tego jego pasją było kolekcjonowanie scyzoryków i opowiadanie o rzadkich chorobach zakaźnych. Cześć, Tomek, powiedział Krzysiek, pociągając nosem tak głośno, że aż zatrzęsły się szyby w klasie. Zrobimy super projekt o pleśniach. Mam w domu dużą kolekcję pod łóżkiem. Tomek poczuł, jak jego dusza powoli opuszcza ciało. Greg Heffley miał w swojej historii zgniły ser. Tomek wiedział już, że on będzie miał zgniły projekt. Środa. Nadszedł dzień realizacji projektu. Tomek musiał udać się do domu Krzyśka po lekcjach. Mama była tym faktem zachwycona. O, integrujesz się, to wspaniale. Może zaprosisz Krzyśka na obiad? Zrobię kotlety z ciecierzycy. Mamo, błagam, nie karz go. Chłopak i tak ma ciężkie życie z tym wiecznym katarem, odparł Tomek. Dom Krzyśka z zewnątrz wyglądał normalnie, ale w środku pachniał specyficznie. Była to mieszanka starego rosołu i butów, które czasy świetności miały już dawno za sobą. W pokoju kolegi panował ponury półmrok. Patrz! Krzysiek wyciągnął spod łóżka słoik. W środku znajdowało się coś zielono-szarego i włochatego. To kanapka z szynką, którą zrobiłem w pierwszej klasie. Nazywam ją Alfred. Tomek cofnął się instynktownie pod drzwi. Słuchaj, Krzysiek, temat projektu to zagrożenia dla środowiska. Może po prostu zrobimy plakat o smogu? Naprawdę nie musimy angażować w to Alfreda. Ale Alfred jest zagrożeniem biologicznym. Upierał się Krzysiek z błyskiem w oku. Spędzili 3 godziny na kłótni. Ostatecznie stanęło na kompromisie. Zrobią makietę wysypiska śmieci. Krzysiek dostarczył autentyczne materiały, czyli zawartość swojego kosza, a Tomek miał za zadanie to wszystko posklejać. Kiedy wrócił do domu, śmierdział jak miejski kontener. O, wróciłeś! Zawołała mama z kuchni. Jak było? Śmierdząco! Odparł zgodnie z prawdą Tomek. To nic, zaraz to naprawimy. Kupiłam nowy odświeżacz powietrza o zapachu leśna bryza. Szybko okazało się, że leśna bryza pachnie jak toaleta na stacji benzynowej w środku lasu iglastego. Tomek powlókł się do swojego pokoju, marząc o chwili spokoju z komiksem. Jednak na jego łóżku siedział już Franek. W ręku trzymał czarny, niezmywalny marker. A na ścianie, tuż nad poduszką Tomka, widniał wielki, koślawy napis. Gupik. Pisze się głupek przez U i K, geniuszu, westchnął Tomek, opadając ciężko na krzesło. Wpatrywał się w napis Gupik. Pomyślał o Gregu Heffleyu. Greg miał brata Rodrika, który go dręczył, ale Rodrik przynajmniej znał ortografię, prawdopodobnie. Tomek musiał mierzyć się z analfabetą wandalem.
Wieczorem, leżąc już w łóżku, rozmyślał o jutrzejszej prezentacji w szkole. Mieli makietę zbudowaną z prawdziwych śmieci Krzyśka. Tomek miał złe przeczucia. W książkach, które tak kochał, kiedy coś szło źle, kończyło się to zazwyczaj spektakularną, ogólnoszkolną kompromitacją. Spojrzał w sufit, tuż pod napisem wykonanym przez brata. Jeśli tam jesteś, Jeffy Kinney, szepnął w ciemność. Daj mi chociaż jeden dzień bez wtopy. W odpowiedzi usłyszał tylko chrapanie taty dochodzące zza ściany, które brzmiało jak startujący traktor. Czwartek. Poranek w dniu prezentacji przywitał Tomka zapachem, który można było określić jedynie mianem zbrodni przeciwko ludzkości. Źródłem odoru była makieta wysypiska śmieci, którą Krzysiek przyniósł do szkoły w wielkim, czarnym worku. Dodałem kilka ulepszeń, szepnął konspiracyjnie Glut, kiedy ustawiali swoje dzieło na ławce pod tablicą. Tomek nie chciał pytać o szczegóły. Modlił się tylko, żeby lekcja skończyła się, zanim zawartość makiety zyska samoświadomość i przejmie władzę nad światem. Nadeszła ich kolej. Pani Muchomor poprawiła okulary i pochyliła się nad ich pracą. No dobrze, chłopcy, opowiedzcie nam o swojej wizji, zachęciła, choć jej nos delikatnie się zmarszczył. Tomek wziął głęboki oddech przez usta, żeby nie czuć zapachu, i zaczął. Nasz projekt przedstawia proces biodegradacji w warunkach miejskich. W tym momencie stało się coś strasznego. Konstrukcja makiety, którą Tomek skleił wczoraj super ekoklejem z mąki i wody, przepis mamy, zaczęła drżeć. Klej pod wpływem ciepła w klasie puścił. Góra śmieci powoli, majestatycznie zaczęła się osuwać. Uważaj! Krzyknął ktoś z pierwszej ławki. Ale było za późno. Ze szczytu góry odpadków sturlał się słoik. Ten sam słoik, w którym mieszkał Alfred, spleśniała kanapka z pierwszej klasy. Słoik uderzył o podłogę. Wieczko odskoczyło. Alfred był wolny. Zielony obłok zarodników uniósł się w powietrze, niczym dym wulkaniczny. Pani Muchomor cofnęła się gwałtownie, potykając się o własne krzesło. Klasa wpadła w panikę. Dziewczyny piszczały, Michał próbował nagrać to telefonem, a Krzysiek krzyczał: Nie deptać Alfreda! To rzadki okaz. Tomek stał pośrodku tego chaosu i czuł, jak jego twarz przybiera kolor buraka. Dyrektor szkoły, który akurat przechodził korytarzem, wpadł do sali, zwabiony hałasem. Zobaczył panią Muchomor leżącą na podłodze, Krzyśka próbującego reanimować spleśniałą kanapkę i Tomka, który wyglądał, jakby chciał zapaść się pod ziemię.
Bąk! Glut! Zagrzmiał dyrektor. Do mojego gabinetu! Tomek dostał naganę i, co gorsza, nakaz pomocy przy organizacji piątkowej dyskoteki szkolnej w ramach prac społecznych. Piątek. Piątek miał być dniem odkupienia, a zapowiadał się na dzień ostatecznej klęski. Wieczorem odbywała się dyskoteka szkolna Powitanie Wiosny. Tomek planował zachorować na jakąś nagłą, egzotyczną chorobę, ale mama przejrzała jego plany. O nie, mój drogi, idziesz się bawić. Taniec to ekspresja duszy, zawołała, wyciągając z szafy wieszak. I mam dla ciebie idealny strój. Tomek spojrzał na ubranie i poczuł, jak żołądek podchodzi mu do gardła. Była to koszula taty z lat 90. Fioletowa, z żabotem. Mamo, to wygląda jak strój wampira, który stracił pracę w cyrku, jęknął Tomek. To jest vintage. Teraz to najmodniejszy styl, upierała się mama. Tata tylko poklepał go po ramieniu. Bądź twardy, synu. Kobiety lubią odważnych mężczyzn. Ja w tej koszuli poznałem twoją matkę. To wiele wyjaśnia, mruknął Tomek pod nosem. Na dyskotece sala gimnastyczna była udekorowana balonami i bibułą, która smętnie zwisała z drabinek. DJ-em był starszy uczeń, niejaki DJ Borys, który puszczał piosenki, przy których bawili się chyba jeszcze jaskiniowcy. Tomek, ubrany w fioletową koszulę z żabotem, stał w najciemniejszym kącie sali, udając, że jest elementem architektury. Michał, który przyszedł w okularach przeciwsłonecznych, mimo że w sali było ciemno, dołączył do niego. Stary, wyglądasz jak książę z bajki. Takiej bardzo niskobudżetowej bajki, skomentował Michał. Dzięki. A ty wyglądasz jak ślepy nietoperz, odgryzł się Tomek. Nagle muzyka ucichła. DJ Borys zaczął gorączkowo uderzać w swój sprzęt. Ej, awaria! Krzyknął Borys. Laptop się zawiesił. Tłum zaczął buczeć. Szkolne gwiazdy Ola i Patrycja przewróciły oczami. Katastrofa wisiała w powietrzu. Wtedy pani Muchomor, która pilnowała porządku, spojrzała na Tomka. Bąk, jesteś w ramach kary pomocnikiem technicznym. Zrób coś. Tomek nie miał pojęcia o sprzęcie DJ-skim, wiedział tylko, jak włączyć pralkę i to też nie zawsze. Ale nie miał wyjścia. Popychany przez nauczycielkę wszedł na podest. Tłum ucichł, patrząc na chłopaka w fioletowym żabocie. Tomek podszedł do konsoli. Było tam mnóstwo kabli, jeden z nich wyglądał na poluzowany.
No dalej, cwaniaczku, pomyślał. Co by zrobił Greg? Pewnie by to zepsuł jeszcze bardziej. Tomek postanowił zaryzykować. Schylił się, żeby docisnąć kabel. W tym momencie jego fioletowy żabot zahaczył o suwak na mikserze. Tomek stracił równowagę, machnął ręką, uderzył w sampler i łokciem przesunął pokrętło basów na maksimum. W głośnikach rozległ się potężny basowy zgrzyt, a potem zagrał najnowszy, wiralowy hit z TikToka, tylko że w niesamowitym, przyspieszonym remiksie. Okazało się, że łokieć Tomka włączył jakąś ukrytą funkcję Turbomix. Sala zamarła na sekundę, a potem wybuchła. Wszyscy zaczęli skakać. Nawet Krzysiek Glut, który tańczył, wymachując chusteczkami higienicznymi jak flagami. Wow! Wrzasnął do mikrofonu DJ Borys, który właśnie zresetował laptopa. Bąk zrobił dropa życia. Tomek stał tam, oszołomiony, trzymając się za bolący łokieć. Ludzie klaskali, Ola i Patrycja uśmiechnęły się do niego. Przez następne 3 minuty Tomek Bąk był królem szkoły. Nawet fioletowa koszula wydawała się nagle cool. Sobota. Sława, jak to zwykle bywa, trwała krótko, dokładnie do sobotniego poranka. Tomek obudził się z poczuciem, że wreszcie los się do niego uśmiechnął. Zszedł na śniadanie jak zwycięzca. W kuchni siedział Franek. Cześć, DJ-u, powiedział tata znad gazety. Słyszałem, że dałeś czadu. No, można tak powiedzieć. Tomek uśmiechnął się skromnie, sięgając po tosta. Wtedy Franek, ten mały niszczyciel światów, spojrzał na niego swoimi wielkimi oczami. Tomek, a dlaczego masz to na plecach? Zapytał. Co mam? Tomek podszedł do lustra w przedpokoju. Odwrócił się. Na plecach jego piżamy, w której paradował po domu, przyklejona była wielka, jaskrawa kartka z napisem „Kocham kucyki ponie”. Zrozumiał. To robota Franka z wczorajszego wieczora, kiedy Tomek padł zmęczony na łóżko. Mama weszła do kuchni z aparatem fotograficznym. Ojej, jakie to słodkie! Muszę to wrzucić na Facebooka. Mój syn, DJ i fan kucyków, krzyknęła zachwycona. Tomek rzucił się do ucieczki, ale Flash był szybszy. Zanim zdążył dobiec do pokoju, zdjęcie już pewnie lajkowała ciocia Grażyna i połowa sąsiadów. Tomek zatrzasnął drzwi, oparł się o nie plecami i zjechał na podłogę. Spojrzał na leżącą na biurku książkę Dziennik Cwaniaczka. Masz rację, Greg, powiedział na głos do okładki. Nie warto się starać. System zawsze wygrywa.
Ale potem przypomniał sobie ten moment, kiedy cała sala skandowała jego nazwisko i uśmiechnął się lekko pod nosem. Może w poniedziałek wszyscy będą się śmiać ze zdjęcia z kucykami. Może znowu dostanie piłką w ucho. Ale przynajmniej miał ten jeden moment. Wyciągnął spod łóżka czysty zeszyt i napisał na pierwszej stronie: Własność Tomka Bąka. Jeśli to czytasz, a nie jesteś mną, to odłóż to natychmiast, albo Franek naklei ci kucyka na czoło. Koniec, a przynajmniej koniec na ten tydzień. Jeśli chcecie zobaczyć kolejne wpadki Tomka, koniecznie zostawcie suba i dajcie znać w komentarzu.